Zaczyna się lekcja polskiego. Pani ubrana w czarną miniówkę mówi do klasy.
Dziś na lekcję przyjdzie dyrektor.
Po czym pani zaczęła pisać coś na tablicy. Nagle wchodzi dyrektor i siada w ławce zaraz za ławką Jasia. Pani upuściła kredę, a Jasio usłyszał, co dyrektor szepcze. Pani zaraz mówi do Jasia.
Jasiu, co napisałam na tablicy?
Jasiek niepewnie wstał i powiedział.
Ale tyłek!
Jasiu, jedynka.
Wkurzony Jasiek odwrócił się do dyra i powiedział.
No i źle mi podpowiedziałeś.
Nauczycielka pierwszej klasy miała kłopoty z jednym z uczniów.
Jasiu, o co ci chodzi?
Jestem za mądry do pierwszej klasy. Moja siostra jest w trzeciej klasie, a ja jestem mądrzejszy od niej. Myślę, że też powinienem być w trzeciej klasie.
Nauczycielka zabrała Jasia do gabinetu dyrektora, wyjaśniła dyrektorowi całą sytuację. Dyrektor postanowił zrobić chłopcu test i jeśli nie odpowie na pytania, to będzie musiał wrócić do pierwszej klasy i nie sprawiać więcej żadnych kłopotów. Nauczycielka się zgodziła. Jasiowi wytłumaczono wszystkie warunki i zgodził się na przeprowadzenie testu. Dyrektor pyta.
Ile jest 3 razy 3?
9.
Ile jest 6 razy 6?
36.
I Jasiu odpowiadał na każde pytanie, które wymyślał dyrektor.
Myślę, że Jasiu może iść do trzeciej klasy.
Nauczycielka spytała, czy i ona może zadać Jasiowi kilka pytań. Zarówno dyrektor, jak i Jasiu zgodzili się.
Co krowa ma cztery, czego ja mam tylko dwa?
Nogi.
Co ty masz w spodniach, a ja tego nie mam?
Kieszenie.
Co zaczyna się na K, kończy na S, jest owłosione, zaokrąglone, smakowite i zawiera białawy płyn?
Kokos.
Co wchodzi twarde i różowe, a wychodzi miękkie i klejące?
Oczy dyrektora otworzyły się naprawdę szeroko, ale zanim zdążył powstrzymać odpowiedź Jasia, Jasiu powiedział.
Guma do żucia.
Co robi mężczyzna stojąc, kobieta siedząc, a pies na trzech nogach?
Dyrektor ponownie otworzył szeroko oczy, ale zanim zdążył się odezwać, Jasiu.
Podaje dłoń.
Teraz zadam kilka pytań z serii Kim jestem? Wkładasz we mnie swój drąg. Przywiązujesz mnie. Jest mi mokro wcześniej niż tobie.
Namiot.
Palec wchodzi we mnie. Bawisz się mną, kiedy się nudzisz. Drużba zawsze ma mnie pierwszą.
Dyrektor patrzy niespokojnie i widać, że jest nieco spięty.
Obrączka ślubna.
Mam różne rozmiary. Gdy nie czuję się dobrze, kapię. Kiedy mnie dmuchasz, czujesz się dobrze.
Nos.
Mam twardy drążek. Mój szpic zagłębia się. Wchodzę z drżeniem.
Strzała.
Dyrektor odetchnął z ulgą i mówi.
Wyślijcie Jasia od razu na studia. Ja sam na ostatnie 10 pytań źle odpowiedziałem.
Pierwsza lekcja po wakacjach. Pani pyta się Jasia.
Jasiu, jak spędziłeś wakacje?
Nie jestem Jaś, tylko John.
No dobrze, John, jak spędziłeś wakacje?
Zjadłem śniadanie, leżałem na werandzie, zjadłem obiad, leżałem na werandzie, umyłem się, leżałem na werandzie, zjadłem kolację i poszedłem spać na werandzie. Tak wyglądał każdy jeden dzień.
No dobrze, a ty, Weroniko, jak spędziłaś wakacje?
Ja nie jestem Weronika, tylko jestem Weranda.
Lekcja poglądowa w szkole podstawowej. Pani wychowawczyni pyta dzieci, jakie znają nowości farmaceutyczne ostatnich miesięcy. Oczywiście Jasio jako pierwszy podnosi rączkę i krzyczy.
Ja.
Pani pyta.
Jasiu, powiedz nam, jakie znasz najnowsze lekarstwa?
Viagra, proszę pani.
Zaskoczona pani, nie wiedząc co powiedzieć, upewnia się, czy aby dobrze usłyszała. Jaś potwierdza, pani pyta dalej.
A na co, Jasiu, twoim zdaniem ta Viagra jest?
Na sraczkę, proszę pani.
Jak to, Jasiu, na sraczkę, jesteś pewien?
Tak, proszę pani. Co wieczór moja mama mówi do taty: zażyj Viagrę, może ci to gówno stwardnieje.
Nauczyciel pyta Jasia.
Jakie znasz żywioły?
Ogień, woda i piwo.
Piwo? Jasiu, co ty wygadujesz?
No tak. Zawsze, gdy tata wraca do domu pijany, to mama mówi: ojciec znowu w swoim żywiole.
Nauczyciel wchodzi wściekły do klasy i mówi.
Wszyscy idioci, proszę wstać.
Wstaje tylko Jaś.
Dlaczego uważasz się za idiotę?
Nie uważam. Tylko mi się pana żal zrobiło, jak pan tak sam stoi.
W przedszkolu pani mówi do dzieci.
Dzieci, teraz robimy kupkę. Po zrobieniu kupki idziemy bawić się do ogrodu, ale pójdą tylko te dzieci, które zrobią kupkę.
Dzieci siadają na nocnikach i robią swoje. Po chwili Jasio zaczyna płakać. Pani podchodzi do niego i pyta go.
Jasiu, czemu płaczesz?
Bo nie pójdę się bawić.
A co, Jasiu, nie możesz zrobić kupki?
Już zrobiłem.
No to czemu płaczesz?
Bo Marcin mi ją ukradł.
W szpitalu ordynator pyta siostrę oddziałową.
Niech mi pani powie, jak się czuje ten symulant spod dwójki?
Niestety dziś w nocy zmarł.
No, tym razem to stanowczo przesadził.
Późnym wieczorem pielęgniarka i widzi w szpitalnej świetlicy staruszka oglądającego film w telewizji. Podchodzi do niego i mówi.
Dosyć już na dziś tej telewizji. Idziemy do łóżka.
Siostrzyczko, a jak nas ktoś przyłapie?
Koledzy przyszli do szpitala odwiedzić znajomego po wypadku samochodowym.
Czy on ma jakieś szanse?
Pytają siostry przełożonej.
Żadnych nie jest w moim typie.
Jak się czuje pani mąż?
Dziękuję, dużo lepiej, ale nie sądzę, by szybko wyszedł ze szpitala.
Widziała się pani z lekarzem?
Nie, widziałam pielęgniarkę, która się nim opiekuje.
Pielęgniarka do lekarza.
Panie doktorze, jak udała się operacja?
O matko, a to nie miała być sekcja?
Policjant zatrzymuje samochód, którym jadą trzy osoby.
Gratuluję!
Mówi policjant.
Jest pan tysięcznym kierowcą, który przejechał nową szosą. Oto nagroda pieniężna od firmy budującej drogi.
Obok pojawia się reporter i pyta.
Na co wyda pan te pieniądze?
No cóż,
Odpowiada po namyśle kierowca.
chyba w końcu zrobię prawo jazdy.
Żona kierowcy z przerażeniem.
Nie słuchajcie go, panowie. On zawsze lubi żartować, gdy za dużo wypije.
W tym momencie z drzemki budzi się siedzący z tylu dziadek i widząc policjanta zauważa.
A nie mówiłem, że skradzionym samochodem daleko nie zajedziemy.
Idzie ksiądz ulicą obok komisariatu policji i zobaczył na drodze rozjechanego zdechłego psa. Bez namysłu wchodzi na komisariat i krzyczy do siedzących policjantów.
Wy tu sobie bezczynnie siedzicie, a na drodze leży zdechły pies.
Jeden z policjantów na to.
Hehe, ja to myślałem, że wy jesteście od pogrzebów.
Wszyscy się śmieją, a ksiądz na to.
Przyszedłem powiadomić najbliższą rodzinę.
Policjanci zatrzymują kierowcę.
Panie kierowco, poprosimy dokumenty.
Kierowca podaje dokumenty policjantowi. Policjant sprawdza.
W porządku, to jeszcze pan dmuchnie w alkomat.
Kierowca dmucha, alkomat pokazuje 0.
Chyba się zepsuł.
Mówi jeden z policjantów.
Jak to się zepsuł? Dawaj.
Drugi policjant dmucha w alkomat.
No i o co ci chodzi? 2,5 w porządku jest.
Jedzie facet na maksa załadowaną ciężarówką i pech chciał, że zaklinowała mu się pod mostem. Wychodzi, ogląda, co by tu zrobić, żeby ruszyć dalej, a w tym czasie zjawia się patrol policji w radiowozie. Policjant z uśmiechem pyta.
Co, zaklinowało się?
A kierowca cedząc przez zęby.
Nie, most wiozę, tylko się paliwo skończyło.
Policjant do kierowcy.
Jechał pan ponad 100 kilometrów na godzinę. Nie przyszło panu do głowy, że może się pan zderzyć z innym samochodem.
Z innym samochodem na chodniku?
Siedzi dwóch policjantów nad brzegiem rzeki i się opala. Podjeżdża chłop traktorem i pyta.
Panie władzo, przejadę tędy?
A pewnie, że pan przejedziesz.
Chłop wjeżdża do rzeki i się topi. Na to jeden policjant mówi ze zdziwieniem do drugiego.
Ty patrz, on się utopił, a kaczce do brzucha się gało.
Dwie modelki do siebie.
Ale schudłaś. Jak to się stało?
Mąż mnie zdradza i ze zgryzoty nie mogę jeść.
Rzuć drania.
Co to nie jeszcze 4 kilo.
Mąż wraca z pracy. W progu wita go żona, niesamowicie uradowana blondynka.
Kochanie, co cię tak ucieszyło? Z jakiego powodu masz taki dobry humor?
Wiesz, kochanie, te puzzle, co mi podarowałeś 2 tygodnie temu, dzisiaj udało mi się skończyć układać.
I co? To jest taki powód do radości?
Ależ tak, kochanie, na pudełku pisało, że od 2 do 5 lat.
Przychodzi blondynka do sklepu i przez pół godziny męczy się z otwarciem drzwi. Gdy już weszła, sklepowa mówi.
Co pani tak długo otwierała te drzwi? Przecież jest napis ciągnąć.
Na to blondynka.
Tak, ale nie piszę, w którą stronę ciągnąć.
Dwie blondynki chciały zdobyć Nagrodę Nobla i myślą, jakby to zrobić. Jedna wpadła na genialny pomysł.
No to może polecimy na słońce.
No coś ty głupia, spalimy się.
To polecimy w nocy.
Przychodzi blondynka do sklepu i mówi.
Chciałam złożyć skargę.
Tak? A z jakiego powodu?
Dlaczego moje lejsy prosto z pieca są zimne?
Dwie blondynki oglądają transmisję turnieju skoków. Po niezbyt udanym skoku Piotra pokazują powtórkę. Jedna blondynka woła drugą.
Chodź szybko, skaczę jeszcze raz, może teraz wyląduję dalej.
Co ty? Przecież od razu widać, że leci wolniej.
Kierownik sklepu wzywa do siebie sprzedawczynię, oczywiście blondynkę, która spóźniła się 2 godziny do pracy.
Proszę się nie gniewać,
Tłumaczy się blondynka.
ale jestem w ciąży.
Naprawdę od kiedy?
No, będą już jakieś 2 godziny.
Blondynka wysiada z samochodu i dzwoni do męża.
Kochanie, samochód chyba jest zepsuty, bo nie chcę jechać.
Na to mąż odpowiada jej.
Skarbie, tyle razy ci mówiłem, że jak mnie nie ma, to musisz wsiadać do samochodu po lewej stronie.
Blondynka dzwoni do warsztatu samochodowego i mówi.
Coś mi spod auta kapie, takie ciemne, gęste.
Mechanik odpowiada jej.
To olej.
Okej, dobra, no to oleję.
W wagoniku kolejki na Kasprowy turysta konwersuje z góralem.
Paco, a co by było, gdyby ta lina się urwała?
A to by było trzeci raz w tym tygodniu.
Jedzie baca bryczką przez granicę. Zatrzymuje go żołnierz i pyta.
Co wieziecie w tej beczce, baco?
Sok z banana.
Ale banan nie ma soku.
To masz pan, spróbuj.
Żołnierz próbuje, krzywi się i mówi.
Fuj, a jedź se, baco, dalej.
Na to baca do konia.
Wio banan.
Baca czeka na autostopie. Podjeżdża, facet mówi.
Wskakuj.
Chciał go przestraszyć, że walnie w kobietę. Jedzie na nią i szybko wykręcił, a baca mówi.
Dobrze, że otworzyłem drzwi, bo byśmy jej nie trafili.
Stary baca dawał do gazety nekrolog po swojej żonie i spytał o cenę.
Do 5 wyrazów za darmo.
No, to niech będzie. Zmarła Jagna Górska.
Ma pan do dyspozycji jeszcze 2 wyrazy.
To niech będzie, zmarła Jagna Górska, sprzedam Opla.
Baca został oskarżony o nielegalne posiadanie broni. Pod koniec rozprawy sędzia pyta się.
Czy oskarżony ma coś na swoją obronę?
Tak, czołg w stodole.
Idzie dziewczyna do Zakopanego i po drodze spotyka Bacę i się go pyta.
Daleko do Zakopanego.
A jakieś 2 kilometry.
A mogę się z panem zabrać?
Pewnie.
Minęła godzina i dziewczyna pyta się górala.
Daleko jeszcze do Zakopanego.
Teraz to jakieś 5 kilometrów.